Mateuszek. Żabko. Kto to tak je swoją rączkę? Ale dobra, ale dobra ta rączka, tak? Mati. Uuu. Cześć, żabko. Cześć. Skarbenku. Pogugamy troszkę? Agu. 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 Nie wkładaj tak mocno, bo się zakrztusisz. A gdzie twoja karuzela? Zobacz, karuzela tutaj jest. Mm, kręci się żyrafa. Hmm? Nasz pokoik. Mateuszek w łóżeczku sobie leży. A tutaj idziemy do Mateuszka łóżeczka. O, tu jest Mateuszka łóżeczko. Takie piękne. O. Mati. Mati, żabko. Żabciu. Gugamy troszkę. Pogugamy. Ach, pokaż, takie piękne masz spodenki. Tak o, sobie leżę w dresikach. Tak. Agu. Agu. Hej. Gu. Agu. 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 No, powiedz coś. Co, żabko? A gdzie twój miś? Gdzie twój misio? Gdzie jest miś? Ej, gdzie jest miś? Mateuszek chyba się troszkę zawstydził. Chyba wie, że mama nagrywa na kamerę, tak. I nie chce gadać. Tak? Gdzie jest miś? Gdzie jest miś? Gdzie twój miś? Co, żabko? Śmiechnij się ładnie.
Agu, agu. Pogadaj troszkę. Pogadaj. Agu. Hmm? Agu. Połaskocemy troszkę, połaskocemy, niunia, połaskocemy, połaskocemy. Idzie rak, nieborak, jak usypnie będzie znak. Gugamy?